Hailey Bieber w kreacji polskiej marki. Cały świat zachwyca się zmysłową sukienką. Hailey Bieber na Instagramie pochwaliła się zdjęciami, na których pozuje w pięknej kreacji. Okazuje się, że to projekt polskiej projektantki. Internauci są zachwyceni. Hailey Bieber jest szczęśliwie zakochana w swoim mężu, Justinie. Chociaż jakiś czas temu media obiegła informacja, że małżonkowie mierzą się z poważnym kryzysem, a nawet rozważają rozstanie, te doniesienia okazały się wyssane z palca. Dowodem jest gest, na który zdobyła się modelka. Hailey wybrała się do profesjonalnego studia i zrobiła sobie tatuaż na cześć męża. Efektem pochwalił się amerykański tatuażysta, którego pracę można znaleźć na Instagramie na profilu Marka. Na jednym ze zdjęć Bieber ma na palcu literkę, która jest upamiętnieniem jej ukochanego. Zdjęcia znajdują się Hailey Bieber w sukni polskiej projektantki. Kto ją zaprojektował? Spore zamieszanie w sieci zrobił nie tylko tatuaż, ale także nowa stylizacja, którą modelka pochwaliła się w swoich social mediach. Opublikowała 3 zdjęcia, na każdym z nich ma na sobie ciemną, skórzaną kreację z wiązaniami na plecach. Dopasowała do niej rozpuszczone włosy, a także makijaż, w którym główną rolę odgrywa podkreślone oko. Internauci są zachwyceni kadrami, a także sukienką, którą ma na sobie Bieber. Te wibracje, ta sukienka. Świetne ujęcie. Wyglądasz fenomenalnie. Moja ulubiona gwiazda. Spójrzcie na te włosy, na ten makijaż, na to ubranie. Właśnie tak wygląda. Okazuje się, że Hailey Bieber na potrzeby sesji ubrała się w kreację stworzoną przez Magdę Butrym. O swoim sukcesie projektantka gwiazd poinformowała na Instagramie, gdzie opublikowała jedno ze zdjęć z sesji. Obserwatorzy profilu Magdy ruszyli z gratulacjami. Warto wspomnieć, że żona Justina Biebera nie jest pierwszą znaną na świecie gwiazdą, która wybiera projekty polskiej projektantki. Niedawno po garnitur przez nią stworzony sięgnęła Jennifer Lopez. Wybrała go do klipu najnowszej piosenki Lonely, który w mig zdobył mnóstwo wyświetleń. Zobacz, J. Lo podbija świat w kreacji polskiej projektantki. Klip obejrzało prawie milion widzów. To się nazywa promocja.